Lampa B M W, B M W E sześćdziesiąt bi-xenon skrętny, czyli dynamik. To nawet widać tutaj na tej maskownicy jest opisane, że jest to bi-xenon dynamic. Dynamik oznacza, że soczewka jest skrętna. Czyli każdy bi-xenon, każdy xenon ma samo poziomowanie i ta soczewka rusza się góra-dół. W tym przypadku jest jeszcze dodatkowy moduł, dodatkowy silniczek, który tą soczewkę, ten projektor obraca na lewo i prawo, czyli chodzi góra-dół, lewo, prawo. I miałem tutaj zrobić ofertę sprzedaży tej lampy, skatalogować, zrobić zdjęcia, wystawić i iść do domu. Ale uwielbiam takie wieczory jak, jak ten teraz, gdzie jest cisza, spokój. E, mam czas, żeby poeksperymentować, porobić to, co lubię, czy wytłumaczyć wam, e, wiele rzeczy. Mia-, e, I teraz też to zrobię. <laughs> Obłożyłem się tutaj takimi lustrami, kielichami. Zaraz wam wy-, wytłumaczę, co to jest. To jest element soczewki Hella Classic. Hella Classic, czyli dokładnie, e, coś takiego jest zamontowane właśnie w tej lampie. Te lustro soczewki dokładnie jest takie, jakie tutaj wam pokazuję. I teraz te lustra, czyli ta soczewka tutaj z tyłu. Lampa też jest skrętna, o czym świadczą, e, przede wszystkim te dwa silniczki w środku. Tutaj jest silniczek od poziomowania góra-dół, a tutaj mamy silniczek i ślimak, po którym się przesuwa soczewka na lewo, na lewo i prawo. E, ten projektor jest, e, z gniazdem na żarówkę D jeden S, ale te soczewki Hella Classic, tak to nazwijmy, mogą być, o, tak jak tutaj D jeden S, może być tak jak tutaj D dwa S.
Może być nawet H siedem. I, i te wszystkie lustra różnią się tylko tym, bo kształt jest taki sam, jakie przyłożymy, otwory montażowe, yy, średnica samego szkła soczewki, e, odległość szkła soczewki od lustra, wszystko jest taka, wszystko dosłownie jest takie same. Różnią się te projektory tylko samym gniazdem osadzenia żarówki, e, czyli średnicą tego otworu na żarówkę i systemem mocowania żarówki. I teraz e, dlaczego Wam to pokazuję? Ponieważ ta lampa, którą, którą mamy na sprzedaż, a nie jest taką zwykłą lampą z demontażu, ponieważ jest po regeneracji. To nie znaczy, że była jakoś tam naprawiana, że była kolizja. Po prostu chodzi o to, że ta lampa świeci jak nowa. A dlaczego świeci jak nowa? Ponieważ każda taka soczewka się zużywa. Zużycie polega, sobie wyobraźcie, że tutaj, tutaj gdzie mój paluch, ten brudny teraz, e, przychodzi żarówka i pod wpływem temperatury żarówki e, wypala się ta, ta, ta warstwa aluminium, cieniutka warstwa aluminium, która tworzy powłokę lustrzaną, czyli e, zaczyna znikać lustro, które powinno odbijać, odbijać światło i te zużycie jest, e, zależy jak długo lampa jeździła, w różnym, w różnym stopniu. To nie jest brudne tylko, tak, bo można by było pomyśleć, że wystarczy to przetrzeć. Nie, tu po prostu ta warstwa się spala i dochodzimy do takiego stanu, że mamy akurat dochodzimy do, do stali, tak, które do stali, plastiku, zależy jaki kielich mamy w ręce i, i, i z czym mamy do czynienia, ale powłoka lustrzana jest zrobiona z cienkiej warstwy aluminium. Dlaczego z aluminium? Bo aluminium odbija naprawdę bardzo dużo światła, ponad dziewięćdziesiąt procent. Chrom na przykład tylko siedem, siedemdziesiąt kilka. Eee, w podobnym stopniu odbija światło srebro, ale jest kosztowne, a czy lepsze? Niekoniecznie. Eee, jest też miękkim metalem, też się szybko, e, szybko zużywa, wy, wypala, wytapia. E, wracając do tej lampy, którą tutaj mam, jest po regeneracji, czyli mamy no takie, takie lustro Inaczej, żebyście to sobie zobrazowali, taka lampa została rozebrana na poszczególne części. Nie tniemy lampy, żeby nie było, że znam firmy, znam osoby, które rozbierają te lampy w ten sposób, że tną albo obudowę, albo klosz i ten klosz wtedy wymieniają na przykład, albo obudowę wymieniają. Coś trzeba dokupić, my to ładnie rozklejamy i ponownie sklejamy. Oczyszczamy oczywiście w międzyczasie starą powłokę kleju, nakładamy primery odpowiednie i dopiero później klej, tak aby to wszystko było szczelne i, i aby lampa nie parowała. Kiedy mamy lampę rozebraną, każdy ten, każdy element w środku jest czyszczony i musi być oczyszczony, ponieważ mamy tutaj przecież proces spalania. Nie ma jakiegoś kominu, gdzie te spaliny, ten dym by sobie uciekał z tej lampy i po prostu, o zobaczcie tutaj nawet, takie okopcenie, takie czarne osady osadzają się na wszystkich elementach wewnątrz lampy. Na kloszu, na szkle soczewki, na tych srebrnych elementach, które się wydają jakieś przydymione, przyciemnione. Spotkałem klienta, który powiedział mi, że on takie kupił, bo ktoś mu powiedział, że to specjalnie jest przydymiana taka specjalna wersja. Po rozebraniu pokazałem mu, dlaczego ten klosz taki tak naprawdę jest, bo jest okopcony od środka i wystarczy go dobrze umyć, aby wyglądał znowu jak nowy. Ale takiego lustra już nie umyjemy. Takie lustro, ten kielich soczewki będzie regenerowany, tak żeby wyglądał jak nowy. Tą starą powłokę trzeba usunąć. Jest to później też szlifowane różnymi mm, materiałami ściernymi, tak to nazwijmy, do odpowiedniej gradacji. Później nałożone są dwie warstwy podkładu do metalizacji próżniowej. I te podkłady też są w różnych formach, albo natryskowe, albo zanurzeniowe. Niektóre są na ciepło wypalane, niektóre sobie e, schną dłużej na zimno. Wszystko zależy od technologii e, nakładania tego i od, e, od, od właściwie e, używanych, bo są różne firmy, niektóre, nie umiem powiedzieć, co jest lepsze, co gorsze, po prostu e, indywidualne, indywidualne upodobania, czy technologia w każdej firmie jest inna i jeden woli e, na ciepło, drugi na zimno, aczkolwiek trzeba ten element przygotować do napylenia i dopiero później, jeżeli jest przygotowany, wkłada się go do komory próżniowej i w komorze próżniowej napyla nową warstwę Aluminium, bo tutaj aluminium musimy napylać, aczkolwiek w takiej komorze próżniowej można napylać e, każdym innym metalem. My chcemy aluminium, ażeby tego światła było jak najwięcej odbite. I po napyleniu ten sam kielich, zobaczcie, wygląda tak. Już możemy się przejrzeć, widzimy swoje odbicie. Ta powłoka jest dosyć gruba, grubsza niż taki fabryczny Helli oryginalny. To nie dlatego, że chcemy zrobić lepiej, ale po prostu tak cienko nam nie wychodzi. A, a zaletą tego jest to, że ta nasza powłoka jest bardziej trwała niż e, taki fabryczny. I teraz słuchajcie. W tej lampie sprzedawanej mamy zamontowane lustro po regeneracji. Szkło soczewki jest oczyszczone, całe wnętrze lampy jest oczyszczone, klosz spolerowany czy też wymieniony. W tej akurat jest spolerowany oryginalny Hella, zabezpieczony, wszystko złożone do kupy, sklejone i obiecuję Wam, że ta lampa świeci dokładnie tak samo jak nowa zakupiona w serwisie. I teraz, jeżeli szukacie lampy, bo macie rozbitą, kupujcie tą. Jeżeli szukacie lampy, bo słabo Wam świeci, no to głupotą jest kupowanie nowych lamp, a jeszcze największą głupotą jest kupowanie używanych lamp. Eee, bez wiedzy takiej, że e, każda, każda tak naprawdę jest zużyta w różnym, w różnym stopniu, ale ona nie świeci jak nowa. Warto kupić taką lampę po regeneracji, jeżeli masz swoje rozbite, ale jeżeli masz swoje dobre, tylko słabo świecą, to nie kupuj lampy. Wyślij je do mnie, czy przyjedź autem. Ja mam przygotowane już takie lustra. I tutaj wspólnie z chłopakami w sześć godzin doprowadzimy twoje lampy, żeby faktycznie wyglądały i świeciły jak nowe. A wracając teraz do tej lampy, to jest na sprzedaż. Prawa lampa, wersja europejska, bi-xenon skrętny, na żarówkę D jeden S. Co jeszcze ważne, co jeszcze ważne, słuchajcie, jest oryginalny żarnik Osrama. Przetwornicę przed chwileczką sprzedałem, ale został sprawny moduł skrętu. Także z tym modułem skrętu, silniczkami, e, żarnikiem D jeden S Osrama, oryginał Hella po regeneracji świeci jak nowa za dziewięćset pięćdziesiąt złotych.
Zamówienia, słuchajcie, zamówienia na adres e-mail motolampy małpa gmail kropka com lub na naszej stronie w sklepiku internetowym autolampy kropka bazarek kropka p l. No uchwyty są całe, obudowa cała. Nie wiem, co tu więcej opowiadać, bo tych lamp to jest dla mnie takie, wiesz, wiecie, w rutynę wpadam. Tych lamp widzę e, codziennie dziesiątki. Dla mnie to jest wszystko normalne. Wiem, jak powinno wyglądać, e, jak to powinno działać i, i czasami mi się wydaje, że każdy wie, więc o niektórych rzeczach nawet nie mówię, bo takie skróty my-, my-, myślowe pomijam to wszystko, ale jeżeli chcecie się więcej dowiedzieć, no to nawet w komentarzu, w komentarzu poniżej piszcie do mnie. Jeżeli nawet nie od razu, no to, to odpowiem Wam na pewno w ciągu dwudziestu czterech godzin na każde pytanie. Aha, co ciekawe, koszt regeneracji, zamiast kupować nową lampę, rozebranie lampy, wymiana tego lustra soczewki, wyczyszczenie wnętrza, to jest dwieście pięćdziesiąt złotych, chyba że masz lampę skrętną, dynamic, czyli tą, która soczewka chodzi na lewo i prawo jeszcze dodatkowo, to jest sto złotych więcej, czyli trzysta pięćdziesiąt złotych. Już więcej Was nie nudzę. Ktoś potrzebuje więcej informacji, no to pytać w komentarzu albo wysyłajcie e-maile do mnie. Pozdrawiam.